Dziś film o szlifierce Luna. Oryginalnie były założone takie tarcze. Tu napisane 36N. Nie wiem, co to w ogóle oznacza. Pierwszy raz spotykam się z takim jakimś dziwnym oznaczeniem. Niby tu jest 36, może to ziarno, a na tamtej jest 60 i tamta lepiej bierze niż ta, a powinno być odwrotnie. Grubsze ziarno to powinna lepiej brać ta, a ta, jakby powiedzieć, strasznie przypala. Po pierwsze, jakiś duży otwór, jak to niestarannie tutaj wykonany środek, zobaczcie. Nie wiem, kto to robił. No i kupiłem sobie tarczę takiej firmy Dianomet. No i bardzo ładnie biorą. I miałem zamontowane na tamtej szlifierce, na tej samoróbce. No i chciałem zamontować sobie tutaj do. Zobaczcie, pierwsza sprawa. W każdej szlifierce profesjonalnej, co wymieniałem przez 32 lata, jest na końcu spłaszczenie, żeby można było dokręcić dobrze tarczę. Ani tu, ani tu nie ma. Tutaj już założyłem, ale też nie ma. Także no nie wiem, co to jest za profesjonalny jakiś sprzęt. Kosztował ponad 500 zł, także myślę, że coś powinno być w miarę dobrze to zrobione. Druga sprawa, bardzo szybko się nagrzewa, 10-15 minut gorąca, że ręką nie można dotknąć. No ale sprzedawca mówi, żeby robić, no to robię. Zobaczymy, co się stanie. Do środka jeszcze nie zaglądałem, no ale wyizolowana hermetycznie, tak żeby tam ciepło się jak najbardziej kumulowało. Powinny być jakieś otwory wentylacyjne czy coś, nawet z tyłu, żeby ona miała jakiś przewiew. Druga sprawa, ścisk. Ścisk zrobiony z całości. A jak ktoś będzie chciał sobie wymienić inną niż tarczę Luny, to nie będzie mógł sobie wymienić. No, tak się kurczę nie robi. W żadnej szlifierce nie było. Zawsze te ściski były pojedyncze, tak jak o tu, nawet z kartkami. No to może być jako na plus, bo nie trzeba karteczek szukać, bo niektóre tarcze nie mają tych kartek takich miękkich i bezpośrednio przykręcając stalową na tarczę jest to niebezpieczne. Większość o takich tarcz dobrych jakichś firm to ma właśnie te papierki. No ja sobie dorobiłem taką podkładeczkę, o, wiadomo. No i ona już teraz się przyda, jak to się mówi, myślę, że szlifierka się nie spali, a jak się spali, to zajrzymy do środka, co tam za bubel jest rzeczywisty. No i zrobimy w firmie Luna reklamę, bo nie powinna się po 10-15 minutach tak nagrzewać. Żadna maszyna.
No i teraz tak. Podstawka to też jest takie, jak powiedzieć, lipa. Pierwszą, co kupiłem, później od razu wymieniałem, była o tak, pod kątem, krzywa, przymocowana. W ogóle ta blacha była to tak niestarannie wykonane. Chyba żadnej, jak to powiedzieć, kontroli albo samokontroli nie mają nad sobą, jak produkują taki sprzęt. No i teraz tu dorobiłem tulejkę, bo tu jest fi 14. Tulejka zawsze powinna być krótsza niż grubość tarczy. Tak jak tarcza jest 20, to żeby 15, żeby nam przypadkiem tu nie ścisnęło środkiem. Ma trzymać tą zewnętrzną, o tutaj tak jak jest zrobione, tą zewnętrzną średnicą. O. I wszystkie ściski w szlifierkach, w tarczach, które do tej pory wymieniałem, właśnie miały tą zewnętrzną średnicę. No i teraz tylko założyć, no ale nie mam za co przytrzymać, także będę musiał prawdopodobnie przytrzymać za tarczę. Także tyle. Jak macie jakieś pytania, to w komentarzach proszę do mnie nie dzwonić, bo do lekarza jak idziecie, to zapisujecie się, płacicie, a do mnie to kurczę, już ja się nie mogę w tej chwili opędzić. Są filmy, oglądajcie. Nie wiecie, piszcie pod filmem. Będę miał czas, to nakręcę. Dziękuję.